Cześć, witajcie na kanale Wolf Expedition, jestem Kacper. Idąc sobie przez las, natrafiłem na bardzo fajny szałas. Dość duży, w środku palenisko, miejsce na spanie. Jak widzicie, dookoła ładnie zrobione ściany, pokryte liśćmi. Tutaj na zewnątrz postawione drzwi do przykrycia tutaj wejścia, żeby nie wiało. Bardzo fajne, naprawdę fajne miejsce. W innych okolicznościach można byłoby tu spróbować spać w takim miejscu. Ktoś tutaj naprawdę włożył dużo pracy i wysiłku, żeby to zbudować. No, sami zobaczcie, naprawdę fajne miejsce. No, szacuneczek. Idąc sobie przez las, natrafiłem właśnie na świeżą wycinkę. No i leżą sobie tutaj brzuski, więc zbieram sobie troszeczkę kory, żeby było łatwiej rozpalić ognisko w obozie. Przygotuję sobie kilka płatów, no i potem je wykorzystam.
Cześć, obóz jak widzicie już postawiony, ognisko się pali, pogoda dopisuje, chwilami kropiło, ale na szczęście bez większych opadów. Temperatura również dopisuje, cieplutko, można cały czas przebywać w bluzie, nie ma wiatru, więc też duży plus, łatwo się rozpala dzięki temu też ognisko. Weszliśmy już pełnoprawnie w wiosnę, spokój, cisza, ptaszki ćwierkają. Dobrze jest sobie odpocząć na świeżym powietrzu, nabrać sił i dobrze się zrelaksować. Jak mi się trochę przepali ognisko, będę przygotowywać posiłek. Dzisiaj coś specjalnego, co za chwilę zobaczycie. W ognisku mam już dość dużo żaru, więc czas na przygotowanie steka. Na dzisiejszy obiad mamy rostbef, ładny, duży kawałek. Przyrządzę go na ognisku, tylko z solą i pieprzem, bez żadnych dodatków tym razem. Do tego będzie ciabata. Zimą przygotowywałem inny kawałek steka z czosnkiem i tymiankiem, no ale tym razem postanowiłem zrobić taką prostszą wersję. Fajny, duży, krwisty kawałek. Nasmaruję go oliwą. Dokładnie wcieram oliwę w każdy zakątek, żeby się dobrze smażył. Z jednej i z drugiej strony. Resztę oliwy na patelnię. Teraz czas na przyprawy. Z przypraw tylko sól i pieprz, tak jak wspomniałem. Świeżo zmielona. Z jednej i z drugiej strony.
Gotowy. Teraz na ognisko. Obiad zjedzony, dzień zaliczony. Już się powoli robi ciemno. Fajnie, stek bardzo dobry. <clears throat> Naprawdę poczciwa porcja. No, wszystko już gotowe, więc mogę już powoli myśleć o odpoczynku. Jeszcze mam dużo drewna, więc sobie poodpoczywam przy ognisku. Nie wiem, czy nie będę musiał nagrać wcześniejszego kawałka dźwięku, bo miałem problem z mikrofonem, a to zobaczymy potem przy produkcji, więc nie zdziwcie się, jak trochę będzie różnić się ruch ust od dźwięku. Bardzo fajnie, no. Ptaszki pięknie ćwierkają, jest naprawdę przyjemnie, no. Wiosna już na dobre wchodzi. Jak widzieliście na poprzednim filmiku, już oskołę zebrałem. Nie wiem, czy jeszcze jest. Chyba już raczej nie, bo widziałem na brzozach, że już puściło pąki, więc wszystko już poszło do góry. No ale najwyżej trzeba będzie poczekać do przyszłego roku. Przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Ognisko obok się pali. Przyjemnie. Jak widzicie, robi się już powoli ciemno. Jeszcze mam troszeczkę, że tak powiem, dnia. Ale jest naprawdę przyjemnie, cieplutko. Z 10 stopni. Deszcz, który przez chwilę padał, poszedł sobie, więc jakoś mocno nie przeszkadzał. Jak widzieliście, stek z rostbefu zjedzony. Czy w sumie to nie widzieliście, jak jadłem, ale wierzcie na słowo, bardzo dobry. Napiszcie w komentarzu, jakie wy lubicie posiłki jeść w lesie. Jakie sobie samemu przygotować. Ja już przerabiałem i rybki, i hamburgery.
Więc teraz kolej na steki z lasu. Fajnie. Może kiedyś skuszę się na przygotowanie czegoś takiego porządniejszego, ale zobaczymy. W pojedynkę nie chce mi się trochę nosić tego sprzętu, żeby to tyle gotować, robić. No to jednak <clears throat> na filmikach jak oglądacie u innych, to niestety tego tak nie widać. Wszystko pięknie, ktoś smaży, ale to naprawdę trzeba się nanosić tutaj, chyba że ktoś podjeżdża samochodem. Oszuści. No. Ale tak. Sezon kajakowy otworzyłem, sezon rowerowy również, bo w tym roku czeka mnie kilka fajnych projektów, fajnych wypraw. Między innymi jedna taka dłuższa po rzece i rowerowa, to nowość. Wracam na rower, na dłuższe wyprawy. Na razie jeszcze nie będę zdradzał gdzie, co i jak. Zobaczycie w następnych materiałach, czy to z przygotowań, czy ze sprzętu, więc no, przygotowania i sprzętowe, i fizyczne idą pełną parą. Także mam nadzieję, że wszystko się dobrze uda i wszystko mi się uda zrealizować w tym roku. Fajnie. Bardzo się cieszę, że ćwierkają ptaszki, już to wszystko jest tutaj obok mnie i człowiek, no, zimą tego nie ma, tak? Bo jak wspomniałem wcześniej, jak spałem chyba w styczniu te takie duże mrozy przyszły, to mniej więcej odczuwalną miałem minus 20, to chyba był, z tego co kojarzę, najzimniejsza noc, jaką spędzałem w lesie. Niby śniegu nie było, ale naprawdę wiatr i mróz, no, dał mi w kość, ale fajnie było, tak też trzeba ten poziom komfortu przekraczać, tak, żeby być bardziej wytrzymałym. No, zrobiłem sobie taką <clears throat> ławeczkę z pozostałego drewna. Mam jeszcze trochę opału. Zresztą tutaj w okolicy to jest naprawdę bardzo dużo tego. Jest w miarę suche, więc nie ma problemu. Zresztą już przy tym żarze, który mam, to nie ma problemu tak naprawdę z paleniem nawet wilgotnego drewna. No ale nie ma wiatru dzisiaj, to naprawdę jest cudowna pogoda. Fajnie.
Ciekaw jestem, czy ci, którzy mnie oglądają, otworzyliście już sezon leśny na spanie? Czy jeszcze nie? Czekacie na trochę lepsze warunki? Chociaż niebawem otworzę też taką pierwszą, dłuższą rundkę kajakową. Zobaczymy, jak z pogodą. A patrząc po poziomach w sumie wody i tego, jak to wyglądało na Wiśle i w górach w tym roku, i jeszcze, że jest dużo śniegu, cały czas opady, no to obstawiam w tym roku powódź. Mogę się mylić, ale zobaczymy. No ale naprawdę, bardzo, bardzo dużo. No jak zacznie mocno padać w lato, to może tak być, że znowu będzie powódź. Gdybyśmy się już dzisiaj nie zobaczyli, to wszystkiego dobrego i do następnej wyprawy. Trzymajcie się.